Ojciec Wenanty na co dzień. Święty Maksymilian, który znał ojca Wenantego jeszcze z czasów seminarium, mawiał o nim, że rzeczy zwyczajne wykonuje w sposób nadzwyczajny. Można więc stwierdzić, że ojciec Katarzyniec jest mistrzem codzienności, zwykłych, nieraz przyziemnych spraw. Może więc spotkanie z ojcem Wenantym za sprawą jego notatek, pism, listów i kazań stanie się inspiracją dla jego czcicieli do odkrywania Boga i Jego darów w codziennym życiu. Chciałbym przeczytać list do ojca Maksymiliana Kolbego. Nadawca: ksiądz Wenanty Katarzyniec, ojcowie franciszkanie, Lwów. Adres: Wielebny ojciec Maksymilian Kolbe, profesor świętej teologii, Kraków, Plac Wszystkich Świętych, Ojcowie Franciszkanie. Lwów, piątego lutego tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Drogi Ojcze, dziękuję serdecznie za przesłane statuty Milicji Niepokalanej i medaliki, jako też książeczki. Co się tyczy spraw z ojcem prowincjałem, to jak zapewne wiadomo ojcu, nie było go w domu, gdyż wyjechał na Wołyń, aby tam przygotować teren do objęcia trzech klasztorów naszych, a mianowicie w Krzemieńcu, Międzyrzeczu i w Korcu. Wczoraj dopiero wrócił. Zaraz wspomniałem ojcu prowincjałowi o owych kartkach, lecz ojciec prowincjał powiedział, że tylko list od ojca otrzymał, a żadnych kartek nie dostał. Teraz podam imiona i nazwiska członków Milicji Niepokalanej Lwowskiej. Siebie nie podaję, bo wiecie, że należę. Tylko proszę włączyć do Milicji Niepokalanej Kapłańskiej.
Brat Julian Mirochna, kleryk profes, brat Justyn Nazim, nowicjusz, brat Krzysztof Górecki, brat Eugeniusz Siemiński, prezes Milicji Niepokalanej, brat Seweryn Jagielski, pierwszy sekretarz, brat Hilary Praczyński, drugi sekretarz, brat Witalis Jaśkiewicz, brat Apolinary Uchman, brat Salwator Ronba, ojciec Leonard Długopolski. Dobrowolnej ofiary na razie nie składam, bo nie mam skąd, ale w przyszłości to uczynię. Na wzajemne memento pro semper w czasie mszy świętej najchętniej się zgadzam. Proszę więc nie zapomnieć o mnie w modłach swoich. U nas we Lwowie, jak zapewne wiecie, zmarł ojciec Metody, staruszek. W dzień zaś jego pogrzebu zmarł nagle aspirant na brata. Bardzo dobry chłopak. Dziś ma być sekcja jego zwłok, a jutro pogrzeb. Smutny wypadek, ale niech się dzieje wola Boża, bo święta i dobra i słodka jest. Interniści nasi i jeden kleryk profes studiujący humaniora składać mają teraz egzamin półroczny. Zapewne bracia klerycy w Krakowie w lepszym położeniu, bo takich egzaminów nie mają. Kończąc, ślę serdeczne pozdrowienia dla wielebnego ojca i dla wszystkich braci. Brat Wenanty. Chciałbym przeczytać kolejny list do ojca Maksymiliana Kolbego. Adres: Przewielebny ojciec Maksymilian Kolbe, profesor świętej teologii w Krakowie, ojcowie franciszkanie, Plac Wszystkich Świętych. Lwów, siedemnastego lutego tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Drogi Ojcze, dziękuję serdecznie za tak obfitą korespondencję, jako też za medaliki i karty wpisowe. Karty te i sam statut dla księży przedstawię ojcu prowincjałowi i poproszę o zatwierdzenie. W statucie nic bym się nie odważył zmienić lub poprawić, wiedząc, że ludzie o lepszej głowie i sercu niż moje statut ów ułożyły. Zresztą, jak sam ojciec sądzi, można będzie go uzupełnić czy sprostować, gdy przyjdzie do zastosowania w praktyce tego dzieła.
Również i sprawy pomysłów i wynalazków z zakresu mechaniki nie omieszkam poruszyć przed ojcem prowincjałem. Z przyjemnością i radością gratuluję tak pięknych wyników pracy nad szerzeniem milicji Niepokalanej. Oby były coraz świetniejsze. Pieczęć milicji wcale piękna. Najwielebniejszego ojca prowincjała nie ma obecnie we Lwowie, lecz zdaje się, że wróci jutro, to jest w środę popielcową. W każdym razie będzie tu do dwóch tygodni. Niżej podaję imiona nowych milicjantów Niepokalanej. Brat Benedykt Zickelheim, brat Pankracy Wnuczyński, brat Jakub Kruk, brat Dydak Bojarski, brat Gabriel Siemieński, brat Filip Małyna, brat Jacek Siara. Aspiranci: Zygmunt Kosiba, Michał Szumicki, Edward Olszakowski, Jan Bajcar, Piotr Jerema. Dziś wieczorem zaczynamy rekolekcje. Proszę przeto westchnąć za mną do Boga, by ta łaska próżną we mnie nie była. Zawsze oddany i pełen szacunku, brat Wenanty. Czcicieli czcigodnego sługi Bożego Ojca Wenantego zachęcam do modlitwy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Modlitwa za wstawiennictwem Ojca Wenantego Katarzyńca. Boże w Trójcy Jedyny, bądź uwielbiony za wszelkie dobra, którymi napełniłeś sługę Twego Wenantego. On przez życie według rad ewangelicznych i gorliwą posługę kapłańską w Kościele stał się przykładem dla Twoich wiernych. Wynieś, Panie, tego sługę Twego na ołtarze, abyśmy lepiej mogli Tobie służyć, mnie zaś udziel łaski, o którą pokornie proszę za jego wstawiennictwem. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen.
Modlitwa świętego Maksymiliana Kolbego o rychłą beatyfikację ojca Wenantego Katarzyńca. Panie Jezu Chryste, któryś rzekł: jeśli chcesz być doskonałym, idź, sprzedaj co masz i daj ubogim, a będziesz miał skarb w niebie, a przyjdź, pójdź za mną. Oto sługa Twój, Wenanty, posłuszny tej radzie ewangelicznej, opuścił wszystko i z miłości ku Tobie wziął na się jarzmo życia zakonnego, by na wzór Twój stać się wszystkim dla wszystkich. Racz, prosimy Cię, przyspieszyć chwilę wyniesienia go na ołtarze Twoje, na większą chwałę Twoją, dla dobra Twego świętego Kościoła i zbawienia dusz. Maryjo, Matko nasza Niepokalana, nigdy jeszcze nie słyszano, aby kto się do Ciebie ucieka, został opuszczony. Ufni w Twe ustawiczne za nami wstawiennictwo, prosimy Cię pokornie. Wstaw się i teraz do Trójcy Przenajświętszej, aby sługa Twój Wenanty jak najrychlej w poczet błogosławionych pańskich policzony został, a jako znak Jego za nami u Boga orędownictwa udziel nam łaskę, o którą Cię pokornie prosimy. Pomyśl intencję. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje. Bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O Maryjo bez grzechu poczęta, módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy, i za wszystkimi, którzy się do Ciebie nie uciekają, a zwłaszcza za masonami i poleconymi Tobie.
Akt codziennego porannego ofiarowania się Bogu Ojca Wenantego. Przedwieczny Boże mój, upadam przed Twoim nieskończonym majestatem i w głębokiej pokorze cześć Ci oddając, ofiaruję Ci wszystkie moje myśli, słowa i uczynki dnia dzisiejszego, a postanawiam wszystko czynić z miłości ku Tobie, ku chwale Twej boskiej woli, aby Ci służyć, chwalić i błogosławić Cię, abym uzyskał oświecenie w tajemnicach świętej naszej wiary, osiągnął zbawienie i ufność w Twoje miłosierdzie, zadośćuczynił Twojej sprawiedliwości za tyle tak ciężkich grzechów moich, a zarazem bym przyniósł ulgę duszom w czyśćcu cierpiącym i wybłagał łaskę prawdziwego nawrócenia dla wszystkich grzeszników. Słowem, pragnę każdą mą czynność wypełnić w połączeniu z owymi najczystszymi intencjami, jakie mieli za życia Jezus i Maryja i wszyscy święci przebywający w niebie i sprawiedliwi żyjący na ziemi. O gdybym mógł tę moją intencję własną krwią przypieczętować i wzmacniać ją co chwila tyle razy, ile chwil wieczność obejmować by mogła. Przyjmij, ukochany mój Boże, tę dobrą chęć moją i użycz łaskawie Twego świętego błogosławieństwa wraz ze skuteczną łaską, bym już przez cały czas życia mego nie popełnił więcej żadnego grzechu śmiertelnego, a zwłaszcza w dniu dzisiejszym, w którym gorąco chcę i pragnę dostąpić wszystkich, jakich tylko mogę odpustów. Pragnę także być obecny przy wszystkich przenajświętszych ofiarach, jakie dziś na całym świecie odprawiać się będą, by ofiarować je za dusze w czyśćcu cierpiące, aby od mąk tych uwolnione zostały. Amen. Dziesiątek różańca, tajemnica ustanowienie Eucharystii. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom.
I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci w naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.